Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Powrotu Legendy, czyli kariery Kaką. Gramy sobie w Atletico Madryt, jak wiecie, ostatnio przeszedłem do tego klubu. No i teraz pora na pierwszy mecz, debiut w tym zespole. Gramy z Celtą Vigo u siebie. Pora zaprezentować się naprawdę fajnie i pokazać, że jednak e, niestawianie na mnie w lidze, w lidze hiszpańskiej w Realu Madryt było błędem. Także no, <clears throat> jedziemy. Kaka, pokaż co potrafisz, już ma siedemdziesiąt dziewięć overalla, naprawdę doleci wszystko na łeb, na szyję. No ale cóż, gramy dalej, zobaczymy do kiedy będzie można. W ogóle tutaj czwarta minuta, już pierwszy strzał Celty. No i po tym strzale mieliśmy rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne, strzał z głowy, no i niestety Michael Rico strzelcem bramki na jeden do zera, także no już myślałem, że debiut jest nieudany, bo jednak traciliśmy bramkę. A tutaj dwudziesta trzecia minuta, K K, K K, strzał z dystansu, jaj, obok słupka, ta lewa noga szukała drogi do siatki. trzydziesta siódma minuta, kolejna próba, tym razem znów przełożenie, znów lewa noga i znów no minimalnie obok, także naprawdę no bardzo niewiele brakuje, żebym wpakował tą piłkę do siatki. pięćdziesiąta szósta minuta, Montero, Montero tutaj mija naszego obrońcę, podanie w pole karne i mamy dwa do zera. Fernandez strzelcem bramki, no i niezbyt to już fajnie wyglądało, dwa zero, grając u siebie z dużo słabszą drużyną i tyle przegrywać, no i niezbyt się dzieje. pięćdziesiąta ósma, dziewiąta w zasadzie minuta, sytuacja sam na sam i słupek. Jak on mógł tego nie trafić? No ja pierdzielę. sześćdziesiąta dziewiąta, indywidualna akcja Kaki, wbiegam w pole karne, strzał prawą nogą, dobitka na pustą bramkę, no i jakim cudem on tego nie trafił, nie mam pojęcia. siedemdziesiąta piąta minuta, kolejna moja akcja, jak widzicie wziąłem się sam za zagranie i mamy bramkę, lewa noga pod poprzeczkę, bramkarz bez szans. <clears throat> Także no, fajnie to wyszło. Szkoda tylko, że tamtej sytuacji do pustej nie wykorzystał, bo to powinien być gol, to powinno wejść. No ale cóż, no niestety, niestety mamy tylko dwa do jednego. Ale ładnie, ładnie ta bramka weszła, ten strzał potężny pod lewą nogą, fajnie to, fajnie to wyglądało. No i dziewięćdziesiąta minuta, ostatnia akcja w tym spotkaniu. Szukałem miejsca, żeby tu gdzieś uderzyć, no i znalazłem ładne minięcie i tuż, tuż obok słupka, mogłem może jeszcze ten kroczek do przodu zrobić. Ale cóż, debiut zaliczam do udanych, jeśli chodzi o mój występ, jeśli chodzi o wynik, to nie bardzo. No ale pierwszy mecz, pierwsze koty za płoty, pora na ostatni dzień okienka transferowego, zobaczmy kto jeszcze gdzie przeszedł i tak dalej.
A po tym, po tym spotkaniu, po tym okienku zobaczycie kolejne spotkanie, jeszcze dwa skróty w tym dzisiejszym odcinku. Jak wiecie, teraz y, robię już po cztery skróty w jednym odcinku w karierze Kaką. No i mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. cztery minuty, cztery godziny, przepraszam, do końca okienka. pięć milionów ponad wydanych w ostatnim dniu, tu już trzynaście milionów. Jeśli zauważycie jakiś fajny transfer, piszcie w komentarzach, ja się nigdy im nie przyglądam, czasem tylko rzucę, ale to jest sporadycznie. No i pora na następne, następne mecze. Atletico Madryt zajmuje piętnastą pozycję, dołączyłem do nich no, po pierwszym meczu, no i zagrałem jeden, także no jeszcze nie miałem zbytnio wpływu na tą grę tego zespołu. Kolejny mecz z Espanyolem na wyjeździe, no i pasuje teraz wygrać, kurczę, no ostatnio przegrana, niedużo brakło do remisu i teraz trzeba jednak spiąć dupsko i wygrać. Wyjściowa jedenastka przed wami, no i teraz już zaczynamy, piętnasta minuta, pierwsza akcja Espanyolu, dobre zagranie w pole karne, no i w sytuacji sam na sam nie pomylił się, na szczęście był spalony, <laughs> patrzcie, no minimalny, ale jednak, jednak na szczęście sędzia to wychwycił. czterdziesta czwarta minuta, jedna z nielicznych naszych akcji, bo naprawdę nie atakowaliśmy zbytnio dużo w pierwszej połowie. Mogłem tutaj strzelać technicznie, wybrałem siłowe rozwiązanie, które okazało się nieskuteczne. pięćdziesiąta pierwsza minuta, rzut wolny. No i żółtą kartką jeszcze zostałem ukara-, ukarany za podchodzenie za blisko murem. Strzał z rzutu wolnego, ale nad bramką, no bramkarz nie musiał interweniować. <clears throat> A mnie chrypa ostatnio dopadła. pięćdziesiąta czwarta minuta, dośrodkowanie w pole karne, wybijają obrońcy. Naprawdę bomba potężna była na szczęście Courtois bodajże obronił to genialnie. siedemdziesiąta piąta minuta. I widzicie, jak Espanyol nas cisnął w tym spotkaniu i zasłużona bramka Victor Sanchez strzelcem. No i Espanyol wychodzi na prowadzenie. No niestety, niestety. Mm, tak to już się skończyło. Tak się zakończył ten mecz. Jeszcze próbowałem jakoś w osiemdziesiątej trzeciej minucie, widzicie tutaj, cokolwiek zrobić, no ale no dupa z tego wyszła. Zobaczcie, jaka wyglądała ta akcja. E, strzał lewą nogą tuż obok słupka, bramkarz jeszcze broni. <clears throat> No i kolejny, drugi mecz, drugi przegrany. No co jest z tym Atletico, sobie pomyślałem, no nie? Ale wiedziałem, że muszę jeszcze powalczyć, muszę powalczyć razem z tym klubem o jak najwyższą lokatę. W Eurolidze z Salzburgiem nie zagrałem. Mecz zakończył się wygraną dwa do jednego, w końcu udało się wygrać. Atletico na miejscu siedemnastym, więc no jeśli teraz się nie ogarniemy, to będzie naprawdę ciężko. Zagraj mecz, kolejne spotkanie. Będziemy grać przeciwko Granadzie. Bardzo niewygodny przeciwnik, jakoś tak dziwnie się przeciwko nim gra, no ale cóż. E, pora na kolejny mecz, kolejny skrót. No i zobaczmy, jak uda nam się zagrać w tym spotkaniu.
W końcu, no, w dwóch poprzednich zagrałem w jednym dobrze, w drugim nie istniałem. A tutaj jedenasta minuta, pierwsza moja akcja w tym spotkaniu, strzał lewą nogą i jeden zero, tak jest, tak się zaczyna mecz z Granadą, pięknie, pięknie. Powiem wam chyba, że Kaką strzelam więcej bramek lewą nogą niż prawą, to jest też niesamowite. Fajnie się schodzi nim do środka, z prawej czy z lewej strony skrzydła, wystarczy uderzyć po długim, no i często to są bramki. dwudziesta minuta, kolejna nasza akcja. Tutaj myślałem, że będzie spalony, ale na szczęście nie podał. Jeszcze raz po długim, <laughs> bramkarz jeszcze to gdzieś po, drodze, po nodze odbił, ale Adrian pakuje piłkę do siatki, no i mamy dwa zero. Bardzo ładnie, bardzo fajnie to wyszło, dwa do zera, o to chodzi. O to chodzi, tak trzeba grać z Granadą, co dziesięć minut praktycznie gol. A tutaj czterdziesta dziewiąta już minuta, szukałem znowu okazji do uderzenia prawą nogą tym razem, no ale bramkarz broni, no kurczę, naprawdę trzeba dosyć mocno kropnąć, żeby to tam wpadło. pięćdziesiąta dziewiąta, w zasadzie sześćdziesiąta już minuta, jedna z akcji e, Granady, no i mamy Jebda strzela bramkę kontaktową. Teraz musieliśmy uważać, bo jednak dwa do jednego to naprawdę no jedna głupia akcja i tracimy trzy punkty i spadamy z remisem, że tak powiem. Także sześćdziesiąta ósma minuta, kolejna akcja Granady, która przycisnęła pod koniec właśnie tej drugiej połowy. Postanowili zaatakować i tutaj interwencja genialnie. Naprawdę bramkarz mega to, co zrobił. sześćdziesiąta dziewiąta, osiemdziesiąta dziewiąta, przepraszam. No i Adrian strzela bramkę na trzy do jednego. Tak jest, pięknie tutaj zachował się w ogóle nasz zawodnik, podając tą piłkę z takim fajnym obrotem jeszcze, bardzo mądre. No i w końcu trzy punkty wędrują do Madrytu, do tej pasiastej strony Madrytu, że tak powiem. Kaka obwołany czarodziejem. Także no zagrałem w końcu też fajnie. Mm, awansowaliśmy na miejsce czternaste, spełniłem wszystkie warunki, jakie mi postawili, wszystkie cele, to znaczy. No i pora na ostatnie spotkanie, które zobaczycie, w którym zagram, ale jeszcze na razie kontra Betis jeden jeden w lidze, co dało nam miejsce numer dwanaście, pniemy się do góry. Real Madryt pierwszy, Sevilla druga, Barcelona trzecia, Real Madryt Castilla, to jest też bardzo śmieszne, że są w naszej lidze, no ale cóż, to jest FIFA. Real Sociedad, naszym ostatnim przeciwnikiem w tym dzisiejszym skrócie, w tym dzisiejszym odcinku. No i zobaczmy, jak uda się zagrać z nimi. Także jedziemy. Już tutaj dobry początek w zasadzie, bo pierwsza minuta zwiastowała naprawdę bardzo obiecujący mecz. Sol-, podanie do Soldado, powinienem mieć asystę, no ale to, co zrobił Soldado, to naprawdę woła pomstę do nieba. No, napra-, no jak tego można było nie trafić? Ajajaj, czterdziesta czwarta minuta, strzał i bramkarz broni, no tak niewiele. czterdziesta piąta, już ostatni stały fragment gry w tej połowie i asysta porożnym, Godin strzela z główki. O to chodzi. Na pewno to się przyczyni do naszej oceny.
Oto kaman, oto kaman. Ja sobie tutaj zapisywałem właśnie w minutę tej bramki, a Kaka wpadł w siatkę, jak widzieliście, także też śmieszne. pięćdziesiąta trzecia minuta. Dobre podanie, wychodzi sam na sam. Znów Soldado, no i... Dlaczego on nie strzela? No cholera, jeden zero wygrywamy, ale dobrze, że są trzy punkty. Także pora na następny odcinek już w następnym tygodniu. Jeśli chcecie zobaczyć, zobaczcie sobie do informacji. Tam będzie zaktualizowany już dzisiaj wieczorem, kiedy jakie serie, więc ja się z wami żegnam. Zapraszam jeszcze do Facebooka, którego macie poniżej. Wchodźcie, lajkujcie, tam dużo nowości, dużo, dużo spoilerów czasem. Także do usłyszenia kolejnym razem i piona.